Jak opóźnić starzenie? Każdy o tym marzy. Starzenie u większości osób zaczyna się nie od biologii, nie od zmian fizycznych, od przekonań. Kobiety mówią, w moim wieku, moja mama umarła w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat i to jest kodowanie tego, że już nie ma młodości. I ciało dostosowuje się do tego, do czego jesteśmy przekonani. Więc można to zmienić. Chcesz to zmienić, to wtedy zacznij od uspokojenia serca. Pod koniec podam Ci punkt i od marzeń. Marzenia decydują o tym, czy będziemy mieć siłę i energię na realizację tego, o czym marzymy. Zacznij dzień od tego, że dzień to nie jest przedłużenie wczoraj, to jest nowa historia Twojego życia. Wieczorem podziękuj ciału i pomasuj punkt serce siedem, żeby wyciszyć serce i cieszyć się życiem.